Jestem bardzo miłą osobą, jestem stabilny psychicznie, jestem mądry, jestem wysoki, tylko w jednym z tych podpunktów kłamałem, zgadnij w którym. Z góry mówię, że historia jest dość drastyczna i tak, ta historia jest prawdziwa i to w sumie jest główny powód, czemu tak rzadko są odcinki, ale zacznijmy od początku. Wszystko zaczyna się u mnie w domu o godzinie dwudziestej, kiedy moja mama zaczęła robić makaron. Byłem giga głodny i na niego czekałem i w międzyczasie grałem sobie w Need for Speeda na kompie. Wyszedłem z mojego pokoju i poczułem zapach papierosów w domu. Poszedłem do mamy i zapytałem się, czy paliła w domu, na co ona mi nic nie odpowiedziała. Powiedziałem jej, że czuję i że przecież umówiliśmy się, że nie będzie palić w domu, bo mieliśmy takie, taką obietnicę. Chwilę się pokłóciliśmy o paleniu. Ja naprawdę nie robię tego na złość mojej mamie, bo chcę dla niej jak najlepiej, bo mówiłem już wcześniej, że chcę rzucić palenie i poruszałem ten temat. I nawet zaproponowałem jej, że opłacę jej jakiś desmoksan albo epeta, żeby było jej łatwiej rzucić, co ona olała. I w pewnym momencie w awanturę wkręcił się facet mojej mamy i nie, to nie mój tata. Powiedział: ty każesz palić jej te elektroniczne papierosy, jak one są o wiele gorsze od tych normalnych i mają metale ciężkie, bo w telewizji mówili. W tym momencie poczułem się najbardziej wkurwiony w moim życiu, bo jedyne co chcę, to lepiej dla mojej mamy, a ten osobnik uznał, że chcę dla niej źle. Nie wytrzymałem, wyszedłem z pokoju i musiałem wyładować złość. Chciałem w coś uderzyć i zamiast ścianę, krzesło, stół, walnąłem pięścią prosto w szybę w drzwiach. I resztę przedstawię wam jako scenka. Oj, skaleczyłem sobie dłoń. Ho kurwa! Mama! Ja się wykrwawię! Ja umrę! Sorry, nie umiałem tego powiedzieć na poważnie. Mama, daj pasek, muszę zatamować krwawienie! Imię faceta. Dzwoń po karetkę! Mama, szybko, dawaj ten pasek! To jest serio okropne uczucie, jak masz całe ciało w krwi i czujesz, jaka jest ciepła. I gdy mama dała mi pasek, pokazałem jej, gdzie docisnąć i krwawienie trochę ustało. Nie była to do końca profesjonalna staza, ale naprawdę dużo mi pomogła. Po czym jej facet zadzwonił na pogotowie, wyjaśnił wszystko, co się stało na sto dwanaście i uciekł z miejsca zdarzenia. Fajnie. Miałem informację, że za dziesięć minut będzie pogotowie. Robiło mi się mega zimno. A co było chore, to ogrzewała mnie moja krew z rany. Mimo tego, że krew zaschnęła na moim ciele, to dalej czułem ciepło z niej. To było takie P T S D trochę. Poza tym czułem się osłabiony. Myślałem, że będzie mi się robić ciemno przed oczami i że będę majaczyć i słyszeć wszystko w inny sposób, ale tak nie było. Zachowałem spokój i uspokajałem moją mamę, która w tej sytuacji była bardziej zestresowana ode mnie. Uciskała mi ranę ręcznikiem i przed przyjazdem pogotowia musiałem się ubrać. Przy okazji tego ubrudziłem połowę domu krwią, ale to nieważne. W końcu przyjechało pogotowie, przyszli, zapytali się, co stało, powiedziałem. Uderzyłem w szybę. Pytali, czy coś brałem, piłem, ale ni- nic tego nie robiłem. Jak się czuję? Odpowiedziałem na ich wszystkie pytania. Zabrali ręcznik i kazali zdjąć mi pasek z ręki, żebym ja go zdjął. I żeby się wywyższyć, ziomek powiedział, że pewnie i tak źle zrobiłem stazę. No, ale gdy zdjąłem już ten pasek, krew zaczęła z powrotem tryskać takimi w równych odstępach czasu, tak tyk, tyk, tyk.
I zobaczyłem rozciętą łapę i kawałek mięśnia na widoku, który odstawał od ciała, ale przez adrenalinę nic w ogóle nie czułem bólu. Ziomek z karetki powiedział, że może to być tętnica, gdzie ja od początku byłem pewny, że jest to tętnica i myślałem, że on jest debilem po prostu, że on tego nie widzi. Założyli mi profesjonalną stazę i na początku, jak mi to założyli i zapięli, miałem takie: ej, to tylko trochę uciska. Docisnęli raz, ała, to boli. Docisnęli dwa razy, ała, to serio boli. Docisnęli trzeci raz, to napierdala. <laughs> Docisnęli siódmy raz i krzyczałem z bólu. Potem już totalnie przestałem czuć rękę. Opatrzyli mi ranę, mama dała mi jakąś starą bluzę i buty, żebym nie pobrudził sobie ubrań i dała telefon. I wyszło tak, że wyszedłem w butach bez sznurówek, z bluzą założoną na jednej ręce, z saszetką na szyi, gdzie miałem dowód i telefon. <laughs> Wyglądałem jak osoba bezdomna. Wzięli mnie do karetki, gdzie zapytali, czy chcę siedzieć, czy leżeć. Powiedziałem, że leżeć. Ziomek podłączył mi kroplówkę, w której jestem przekonany, że był fentanyl, ale zaraz opowiem, skąd to wiem. Położyłem się i na początku strasznie trzęsło w tej karetce, że aż myślałem, że wypadnę z łóżka. Poza tym też ja się trzęsłem z zimna, bo robiło mi się strasznie zimno, mimo koca termicznego. Potem włączyli syreny i pojechaliśmy. Po chwili jazdy poczułem się spokojny i taki wyluzowany. Pomimo tego, co się stało, to tak zachwycałem się dachem karetki, który naraz ode mnie odjeżdżał i do mnie wracał, co było trochę dziwne. I nie wiem, czy to było spowodowane tym znieczuleniem, czy utratą krwi. I pewnie zapytasz mnie, czemu używają fentanylu w szpitalach, skoro tyle osób umiera od niego na ulicach. W szpitalu używają o wiele mniejszej dawki, która jest dla ciebie bezpieczna. Nawet nie pamiętam, kiedy dojechaliśmy do szpitala, bo naraz to było mega szybko i mega długo. Takie trochę melancholijne, melancholiczne to było. Przy szpitalu zorientowałem się, że nie dość, że nie mam czucia w ręce, to jeszcze nie mogłem ruszać palcami, praktycznie większością ręki, co było strasznie dziwne, pierwszy raz w życiu coś takiego miałem i nie jest to fajne, ale wiedziałem, że staza może być na ręce przez całkiem długi czas bez większych konsekwencji, więc się nie bałem. Wyjęli mnie z karetki i przywieźli do pokoju przyjęć, chyba tak się to nazywa, gdzie zadawali mi milion pytań o alergię, choroby, trzeźwość, czy coś jadłem i czy mam wszystkie szczepienia. Tego ostatniego nie byłem pewien i powiedziałem, że nie mam ostatniego wymaganego. Plot twist, miałem go, ale i tak mnie zaszczepili na niego drugi raz. To jestem dwa razy bardziej odporny. Przy mnie był ten ziomek z karetki, który powiedział do lekarzy wszystko, co mi dali w karetce i dam sobie rękę uciąć, że słyszałem fentanyl i jakąś dawkę, ale nie pamiętam, jaka była. Przez cały ten czas miałem dosłownie zaciśnięte imadło na ręce. Potem przyszła jakaś czterdziestoletnia pani i mnie rozebrała i umyła z krwi, bo byłem dosłownie cały w niej. Powiedzieli mi, że za dwadzieścia minut mam operację i czy się na nią zgadzam, jakbym miał wybór. Totalnie nie miałem już poczucia czasu. Zabrali mnie i jazda przez cały szpital na tym łóżku była taka jakaś, nie wiem, psychodeliczna. Jakby to było takie strasznie, że już to kiedyś przeżyłem i że to jest, a nie wiem. Aż w końcu wjechałem na salę operacyjną, gdzie był wielki zegar z godziną dwudziestą drugą czterdzieści. Na sali było siedmiu doktorów, lekarzy. Wielki shoutout dla pani doktor, która zajmowała się moimi chyba znieczuleniami, bo była taka miła i tak mnie uspokajała. Mimo tego, że i tak byłem spokojny, ale dzięki niej miałem dosłownie wyjebane w to, co się dzieje. Ogółem cały mój zespół lekarzy ciągle sobie żartował, ale zacznijmy od początku. Wjechałem na tą salę, położyli moją rękę na takim ala stole i odcięli mi do niej widok, że nie widziałem jej. Na początku mieli w planach dać mi znieczulenie miejscowe, bo nie mieli pewności, że w ciągu ostatnich sześciu godzin nic nie jadłem, bo jakbym jadł, to mógłbym się zadławić wymiotami przy narkozie.
Czy coś takiego. Dali mi pierwszą dawkę znieczulenia. Przez cały czas pani doktor mnie uspokajała i tam zaczęła mówić, że wszystko będzie okej, że super. I zaczęli mi nacinać rękę, gdzie od razu zacząłem krzyczeć z bólu i przestali. Dali mi drugą dawkę znieczulenia, chwilę poczekali i zrobili to samo. I nadal krzyczałem z bólu. Dali mi trzecią dawkę znieczulenia i wyszło to samo jeszcze raz. Wtedy już raczej zeszło mi to znieczulenie z karetki. Zapytali, co i kiedy jadłem, i podali mi narkozę. I zawsze myślałem, że to cię odcina po chwili, jakby wiesz, i śpisz, ale z narkozą jest bardziej tak, że dają ci to, robisz się taki otumaniony, ciężki, senny i nawet nie wiesz, kiedy odcina cię. I tak miałem też ja. Obudziłem się po całej operacji rano na sali, mając, mając do siebie podłączone dwie rurki i nie mogłem ruszać ręką. Plot twist, ręka, w której mi się to stało, to jest prawa ręka, a jestem praworęczny, tak się składa. Pierwszy dzień w szpitalu wyglądał tak, że leżałem cały dzień i czekałem na mamę, żeby dała mi słuchawki i rzeczy. Przyjechała i przyjechała i dała mi to, ogółem dała mi strasznie dużo jedzenia, za dużo jak na ten, bo tam dostawałem jedzenie. I co osiem godzin miałem znieczulenie podawane przez kroplówkę. W ogóle jak pani pielęgniarka zmieniała mi opatrunek, to zobaczyłem pierwszy raz swoją ranę i to wyglądało tak okropnie, że nie, nie chcecie wiedzieć. Gdy pierwszy raz w tym szpitalu poszedłem do toalety z tym drenem i kroplówką, to po powrocie byłem taki słaby, że myślałem, że zemdleję i też nie mogłem zasnąć. Następnego dnia nie wydarzyło się nic ciekawego, poza tym, że zakumplowałem się z czterdziestolatkiem, który był cały w dziarach i zdjęli mi dren. Tej nocy udało mi się zasnąć już na jakieś trzy godziny. Trzeciego dnia przyszedł do mnie Adam, który mi pomagał jeść, to znaczy smarował mi kanapki, bo ciężko jest smarować coś bez prawej ręki. I to nie tak, że moja mama mnie nie odwiedzała, po prostu odwiedzała mnie każdego dnia, ale nie w porze jedzenia. I jak mogła, to pomagała mi ze wszystkim. Czwartego dnia przenieśli mnie do pokoju zamiast sali pooperacyjnej i chyba tego samego dnia wyszedłem, chyba tego samego dnia wyszedłem ze szpitala i update, dostałem odszkodowanie za tą rękę, dostałem zatrważające sześćset pięćdziesiąt złotych za zagrożenie życia, więc no. Najdziwniejszą rzeczą było chyba tłumaczenie pani z ubezpieczalni, dlaczego doszło do tego wypadku, ale no.